Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem Ci o tym, jak kreatywnie, ale legalnie zminimalizować swoje obciążenia na ryczałcie. Zapraszam! Cześć, nazywam się Wojciech Hałucha i swoje życie zawodowe związałem z doradztwem podatkowym. Pracuję jako doradca podatkowy w kancelarii Axelo. W mojej codziennej pracy pomagam przedsiębiorcom w prowadzeniu działalności w sposób efektywny podatkowo z uwzględnieniem ryzyka potencjalnego sporu z organem skarbowym. W moim podcaście dzielę się praktyczną wiedzą związaną z podatkami, bazując na prawdziwych biznesowych przykładach. Zapraszam. Dzisiejszy odcinek jest dla wszystkich, którzy już teraz obecnie opodatkowują swoje przychody ryczałtem od przychodów ewidencjonowanych, czyli popularnie ryczałtem, oraz tych, którzy prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą i opodatkowują swoje dochody również w inny sposób, czyli na skali albo liniówce. Ten odcinek też Wam się przyda w przyszłości. Początek, bardzo krótkie przypomnienie, czym jest ryczałt. Jest to taka forma opodatkowania dostępna zasadniczo, kiedy prowadzi się jednoosobową działalność gospodarczą, ale też kiedy jest się wspólnikiem spółki osobowej. Ten podatek, ta forma opodatkowania polega na tym, że opodatkowujesz swój przychód. Normalnie, że tak się wyrażę, opodatkowany jest dochód, czyli przychody minus koszt uzyskania przychodu. Tutaj jest opodatkowany tylko przychód. No i można by się tak na pierwszy rzut oka zastanowić, dlaczego w ogóle ktoś wybiera ryczałt, no bo lepiej płacić podatek od niższej stawki, czyli przychodu pomniejszonego o, o koszty, czyli od dochodu. No sęk w tym, że ryczałt ma dwie bardzo, no nawet ma więcej, ale dwie zasadnicze zalety. Pierwszy jest taki, że w ryczałcie można potencjalnie korzystać z niskich stawek podatku. Kiedy na liniówce masz dziewiętnaście procent od dochodu, na skali dwanaście albo trzydzieści dwa procent, to na ryczałcie twoje przychody mogą być opodatkowane pięć i pół procent, trzy procent, osiem i pół procent, dziesięć procent, więc no jest to dużo mniej. Dodatkowo od czasu wejścia w życie Polskiego Ładu ryczałt ma bardzo fajne zasady rozliczenia składki zdrowotnej. Generalnie jest to stawka ryczałtowa w wysokości, najczęściej ludzie płacą około sześćset złotych składki zdrowotnej, natomiast na skali albo liniówce jest to odpowiednio dziewięć procent albo cztery przecinek dziewięć procent od dochodu.
Więc ten ryczałt naprawdę stał się bardzo atrakcyjną formą rozliczania się. Zresztą pokazują to także statystyki. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku około półtora miliona podatników wybrało ryczałt. W dwa tysiące dwudziestym drugim było to już dwieście tysięcy więcej. Za dwa tysiące dwudziesty trzeci nie znalazłem statystyk, ale myślę, że to też będzie dużo więcej. Także ryczałt jest naprawdę atrakcyjną formą opodatkowania. Cała sztuka umiejętnego korzystania z ryczałtu to przede wszystkim stwierdzenie, że na pewno ci się opłaca, bo być może jesteś w branży, masz taki biznes, gdzie te koszty uzyskania przychodu, koszty prowadzonej działalności są odpowiednio wysokie i bardziej opłacalna jest skala albo liniówka, a może w ogóle spółka, bo masz tak duże obroty i tak specyficzną branżę. A odcinek o tym, kiedy warto rozważyć spółkę, nagrałem już na tym podcaście. Zapraszam serdecznie do jego odsłuchania. No ale pierwsza sprawa, no to właśnie wiesz, że już ryczałt to jest to, co ci się potencjalnie najbardziej by opłaciło. A po drugie istotne jest to, żeby wybrać odpowiednią stawkę ry-, ryczałtu. No bo jakby wszystko się do tego sprowadza. Osiągasz przychód, wybierasz odpowiednią stawkę ryczałtu i obliczasz podatek. No i ryczałt ma kilka stawek ryczałtu i one są od siebie bardzo różne, dlatego że najniższa to jest dwa do trzy procent, najwyższe to piętnaście i siedemnaście procent, więc no różnica jest dość spora. I teraz to, co ja chciałbym Ci zaproponować, na co zwrócić uwagę, to takie podejście do świadczonych usług, tak żeby Twoja stawka ryczałtu legalnie była odpowiednio niska. Już tłumaczę, o co chodzi. Po pierwsze, możesz wykorzystać kilka, można tak powiedzieć, sztuczek, żeby obniżyć trochę tą stawkę ryczałtu. Podam Ci kilka przykładów. No to tak, pierwsze to wolne zawody. Jest w ustawie ryczałtowej napisane tak, że przychody z tytułu wykonywania wolnych zawodów są opodatkowane siedemnaście procent. Natomiast przychody inne niż wykonywane w ramach wolnych zawodów są, tak w uproszczeniu, opodatkowane piętnaście procent. No i na przykładzie doradcy podatkowego. Doradca podatkowy, jeżeli prowadzi samodzielnie kancelarię, nikogo nie zatrudnia, z nikim nie współpracuje, doradca podatkowy to wolny zawód, opodatkowuje swoje przychody siedemnaście procent.
Natomiast jeżeli zatrudnia innego doradcę podatkowego, radcę prawnego, adwokata, no to już wtedy to pozwala opodatkować swoje przychody piętnastoprocentową stawką. I teraz zauważ, że przepis i ogólnie praktyka nie wymaga tego, żeby płacić temu drugiemu doradcy podatkowemu za pełen etat. Ten doradca podatkowy może u ciebie świadczyć na przykład trzy godziny w miesiącu. Możesz mu płacić po prostu nawet za gotowość do tego, że do świadczenia usług. Opcji jest wiele, a już dzięki temu obniżysz sobie stawkę ryczałtu. Co prawda o dwa punkty procentowe, ale zawsze coś. Kolejnym takim ciekawym przykładem jest na przykład zawód weterynarza. Ogólnie zawody medyczne zostały opodatkowane przez ustawodawcę stawką czternaście procent, natomiast pominięto tam niechcący weterynarza, no i weterynarze są opodatkowani stawką osiem i pół procent. Poza tym na przykład z takich zawodów medycznych, które teoretycznie są opodatkowane właśnie czternaście procent, ciekawym zawodem jest technik stomatologiczny, protetyk, który może być również opodatkowany osiem i pół procent, a jeżeli protetyk działa na własnych materiałach, to może swoje przychody opodatkować pięć i pół procent. No i zauważ, jeżeli przeczytasz sobie ustawę ryczałtową, tam o zawodach medycznych i opodatkowaniu czternaście procent, no to taki, myślę, że większość techników stomatologicznych opodatkowałoby swoje przychody czternaście procent. A tu się okazuje, że możliwa jest stawka pięć i pół procent. Jest to dość spora różnica, szczególnie przy wyższych zarobkach, więc warto tutaj się skonsultować z kimś, kto na bieżąco śledzi wydawane interpretacje, artykuły, żeby pomiędzy tymi przepisami mógł skutecznie ci doradzić. No dobrze, ale jest też taka druga metoda, zdecydowanie bardziej popularna, odnośnie niskiej stawki ryczałtu. Jest ona o tyle fajna, że nawet jeżeli w tym momencie opodatkowujesz swoje przychody wyższą stawką, no to możesz bardzo łatwo ją zastosować. Chodzi o używanie magicznej stawki osiem i pół procent. Dlaczego mówię magiczna? Otóż ustawa ryczałtowa w artykule dwunastym wymienia poszczególne usługi, które są opodatkowane stawką siedemnaście, piętnaście, osiem i pół i tak dalej. No ale ta ustawa ma określoną liczbę stron i siłą rzeczy nie może wymieniać wszystkich usług na świecie, no bo tom byłby pewnie większy niż wszystkie książki o Harrym Potterze razem wzięte.
Dlatego jest taki specjalny przepis, że jeżeli jakaś usługa nie jest wymieniona w tej wyliczance poszczególnych stawek podatku, typu, nie wiem, zawody medyczne, mówię teraz w uproszczeniu czternaście procent, usługi wykonywane w ramach wolnych zawodów siedemnaście procent. Jeżeli w tej wyliczance nie ma twojej usługi, to uwaga, uwaga, ona jest opodatkowana osiem i pół procent. I to jest wspaniałe, to jest wspaniałe rozwiązanie, dlatego że w sumie wystarczy wymyśleć taką usługę, która nie mieści się w tym katalogu usług i masz bardzo fajną, preferencyjną osiem i pół procent stawkę podatku. I teraz ja przytoczę Ci kilka nawet statystyk, bo rzeczywiście stawka osiem i pół procent jest najbardziej popularna, jeśli chodzi o stawki ryczałtu. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku około jeden przecinek siedem miliona podatników korzystało z ryczałtu i uwaga, uwaga, około jeden przecinek jeden, czyli jeden milion sto tysięcy podatników korzystało ze stawki osiem i pół procent. No, czyli zdecydowana większość, jeden przecinek jeden do jeden przecinek siedem, no to zdecydowanie ponad połowa podatników korzystała ze stawki osiem i pół procent dla ryczałtu. No i jednym z ważnych powodów takiej tendencji jest to, że wynajem nieruchomości jest opodatkowany osiem i pół procent, no ale też dużo podatników wie, że wie o tej magii osiem i pół procent stawki ryczałtu, że jak się odpowiednio kreatywnie do tego podejść, ale oczywiście legalnie, to możesz opodatkowywać część albo całość swoich przychodów osiem i pół procent stawką ryczałtu. No i teraz ja chciałbym Ci wymienić kilka ciekawych usług, które właśnie nie są wprost wymienione w ustawie ryczałtowej i można bardzo fajnie je opodatkowywać osiem i pół procent. I są to na interpretacjach, które znalazłem, na przykład przygotowanie materiałów dydaktycznych, prezentacji multimedialnych, diagramów, pytań kontrolnych na potrzeby kursów przygotowujących studentów i lekarzy do egzaminu L E K. Usługi te są zakwalifikowane w zakresie usług pozaszkolne formy edukacji, gdzie indziej nie sklasyfikowane. To jest bardzo ciekawy przykład. Mamy jeszcze takie bardziej może popularne, to usługa polegająca na pośrednictwie handlowym, czyli wyszukiwanie potencjalnych klientów, kontaktowanie się z potencjalnymi kontrahentami, udzielanie kontrahentom wszelkich informacji dotyczących produktów, cen, warunków handlowych, utrzymywanie relacji z potencjalnymi kontrahentami, weryfikacja ofert na rynku usługi danej branży, pełnienie roli osoby kontaktowej między kontrahentem a zleceniodawcą, pilnowanie wywiązywania się ze stron ze zobowiązań wynikających z zawartej między nimi umowy. Bardzo fajne, często wykorzystywany przykład, czyli pośrednictwo handlowe.
Co mamy dalej? Tu jest bardzo ciekawy przykład, czyli usługi doradztwa. Generalnie usługi doradztwa są opodatkowane piętnastoprocentową stawką ryczałtu, ale tutaj na przykład usługi doradztwa i konsultacji w tematyce społecznej, jest to związane z branżą mediową, już tutaj może być to opodatkowane osiem i pół procent. Przy czym zwracam uwagę, że te działania znalezionej przeze mnie interpretacji nie obejmowały wydawania poleceń, nadzorowania, podejmowania decyzji w zakresie zasobów, osób i kapitału, nie polegały na badaniu rynku i opinii publicznej. Także to dość ciekawy przykład. I jeszcze takim sztandarowym przykładem związanym z osiem i pół procent stawką ryczałtu są usługi administracyjne związane z obsługą biura. Także jest trochę tego, też na przykład o usługi project managera. Tutaj w znalezionym przeze mnie przykładzie są to usługi zarządzania projektami w zakresie elektromobilności, które dotyczą prowadzenia projektów krótko- i długoterminowych, współpracy i negocjacji z partnerami oraz klientami zewnętrznymi, koordynacji działań w procesie przygotowania do realizacji zadania, opracowanie strategii dotyczących nowych produktów, strategii biznesowej i technicznej. Także to też jest bardzo fajny, ciekawy przykład. Co możesz zrobić, jeżeli jesteś już opodatkowany ryczałtem? No to pomyśleć, czy usługi, które wykonujesz, które przyporządkowałeś do wyższej stawki ryczałtu, nie powinny być jednak innego typu usługą opodatkowaną osiem i pół procent. Jeżeli jednak stwierdzisz, że no większość tego, co robisz, jest opodatkowane wyższą stawką ryczałtu, na przykład świadczysz usługi w ramach wolnego zawodu doradcy podatkowego, no to być może część tych usług, które wyrabiasz w ramach miesiąca, w ramach swojego, powiedzmy, etatu, mogłyby być jednak opodatkowane niższą stawką ryczałtu. Dlatego, że co do zasady w ryczałcie powinno się prowadzić taką ewidencję przychodów. No jeżeli masz i musisz jakby przyporządkować, ile przychodów łączy się z daną usługą. Zróbmy przykład. Jestem doradcą podatkowym, no i przez połowę mojego czasu zajmuję się usługami doradztwa podatkowego w ramach wykonywania wolnego zawodu, opodatkowanej siedemnaście procent, ale drugą połowę zajmuję się administrowaniem biura oraz pośrednictwem handlowym, przygotowuję oferty, utrzymuję kontakt z klientami i tak dalej. No i dzięki temu mogę opodatkować połowę swoich przychodów zasadniczo, jeżeli tak to się rozkłada, osiem i pół procent, a drugą połowę siedemnaście procent. No i zauważ, że ty nie opodatkowujesz całość swojego przychodu osiem i pół procent, ale już nawet dana część może sprawić, że będziesz miał naprawdę istotne korzyści podatkowe. Jeżeli dopiero zaczynasz swoją przygodę z prowadzeniem jednoosobowej działalności gospodarczej, no to tak samo możesz przed rozpoczęciem działalności zastanowić się, czy być może ta stawka osiem i pół procent jest dla ciebie.
I teraz tak, co należy zrobić, jeżeli chce się opodatkowywać swoje przychody osiem i pół procent? No to tak, po pierwsze, moim zdaniem warto umówić się na konsultację z doradcą podatkowym, który zbada, jakie usługi wykonujesz i powie ci, czy coś z tych usług może być opodatkowane osiem i pół procent. Ja zapraszam na mojego maila w kropka halucha małpa axelo kropka p l, adres jest też w opisie, gdzie możemy umówić się na bezpłatną konsultację, porozmawiać, być może jestem w stanie ci pomóc, a najprawdopodobniej tak, w zakresie znalezienia odpowiedzi, czy osiem i pół procent ryczałtu jest dla ciebie. To jest jedna rzecz. Oczywiście możesz też sam przegrzebać internet, ustawę i sprawdzić, czy jest to osiem i pół procent dla ciebie. Ale tak, nawet najwybitniejszy doradca podatkowy i najpiękniejsza i najwspanialsza opinia doradcy podatkowego nie ma aż takiego dużego znaczenia dla Urzędu Skarbowego. Oczywiście jak była kontrola i przedstawisz rzetelne argumenty w porozumieniu z doradcą, super, fajnie, ale tak z czysto prawnego punktu widzenia ta opinia, ten mail, opinia w Wordzie nic ci nie daje. I teraz wyjaśnię ci, w jaki sposób możesz się zabezpieczyć prawnie, formalnie, jeśli chodzi o swoją stawkę ryczałtu. Więc tak, po pierwsze, wystąp z wnioskiem do GUS-u. A dlaczego do GUS-u, czyli Głównego Urzędu Statystycznego? Ano dlatego, że stawka ryczałtu jest powiązana z kodem P K W I U, czyli Polskiej Klasyfikacji Wyrobów i Usług. No i organy skarbowe, czyli a dokładnie dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej, który zajmuje się interpretacjami indywidualnymi, nie zajmuje się klasyfikacją statystyczną P K W I U. Więc najpierw potwierdzasz sobie w GUS-ie kod P K W I U dla świadczonych usług. Ten kod P K W I U powinien być związany ze stawką osiem i pół procent. Składasz taki wniosek. Po uzyskaniu pozytywnego potwierdzenia od GUS-u, że to jest to P K W I U, które się łączy z osiem i pół procent, składasz wniosek o interpretację. W tym wniosku o interpretację wskazujesz, że szanowni państwo, uzyskałem takie oficjalne pismo z GUS-u i mam taki i taki kod P K W I U. No i dyrektor K I S P mówi, no dobra, skoro masz taki kod P K W I U i jest to potwierdzone przez GUS, no to w takim razie masz taką i taką stawkę ryczałtu, czyli załóżmy osiem i pół procent. Teoretycznie można złożyć wniosek o interpretację bez tego kodu, bez wcześniejszej tej zabawy z GUS-em. Tylko organ skarbowy, dyrektor K I S-u, na sto procent nas wezwie do tego, żebyśmy uzupełnili wniosek o podanie P K W I U.
I jeżeli my podamy P K W U według naszego uznania bez formalnego potwierdzenia od GUS-u, no to narażamy się na to, że zrobiliśmy to niepoprawnie. A jeżeli zrobiliśmy to niepoprawnie, no to też ta interpretacja wydawana na podstawie niepoprawnych informacji jest niepoprawna, czyli mówiąc w skrócie nas nie chroni, bo interpretacja indywidualna, pozytywna dla podatnika chroni nas tylko wtedy, kiedy została wydana według prawdziwego stanu faktycznego, czyli tego, jak rzeczywiście jest. A po drugie, możemy też przyjąć taką atakującą postawę, czyli powiedzieć dyrektorowi K I S, że w sumie to P K W U jest związane z podatkami, co nie? No bo jest połączone ze stawką ryczałtu, więc mimo wszystko to ty powinieneś orzec o stawce ryczałtu, a ja nie powinienem się bawić w te kody P K W U samodzielnie czy, czy z GUS-em. No i wtedy dyrektor K I S nam odmówi wydania interpretacji, my to możemy zaskarżyć do sądu, no i sąd prawie na pewno obecnie przyzna nam rację, bo rzeczywiście jest bardzo dużo orzeczeń sądów i wojewódzkich, i N S A, czyli Naczelnego Sądu Administracyjnego, że podatnicy nie mają obowiązku podawać klasyfikacji statystycznej. Mówiąc w skrócie, jeżeli organ ma orzec coś w sprawie podatkowej, to ty nie musisz specjalnie podawać klasyfikacji statystycznej. Tak mówię trochę naokoło, ale generalnie jak się uprzesz, to nie musisz. Tylko no, praktyka jest taka, że mimo tych przegranych rozpraw przed sądem, to dyrektor K I S dalej ma taką praktykę, żeby wzywać o ten kod P K W U i ty możesz się kłócić z nim, pokazywać swoją rację, ale zanim dojdzie do wyroku N S A, to minie trzy lata od złożenia wniosku, plus minus. No a chcesz opodatkować się bezpiecznie w ten sposób, teraz, w tym momencie, a nie chyba pokazywać swoją rację. Znaczy, jeśli chcesz, to proszę bardzo, ale podatkowo jest to mało opłacalne. Także ja zdecydowanie rekomenduję najpierw wystąpienie z wnioskiem do GUS-u, następnie jak otrzymamy wniosek do GUS-u, wystąpić z wnioskiem o interpretację. Nie trwa to długo, wniosek o interpretację plus minus czeka się trzy miesiące. Z GUS-u to zależy co, jeżeli jesteś informatykiem, sprawa jest trochę bardziej skomplikowana, bo tam jest no, dużo tych wniosków. Jeżeli nie jesteś informatykiem, mówiąc w skrócie, no to myślę, że tutaj po pierwsze prawdopodobieństwo uzyskania pozytywnej opinii z GUS-u, a później interpretacji jest wysokie, natomiast czas też powinien być odpowiednio szybszy. Także zdecydowanie radzę Ci wystąpić z tym wnioskiem do GUS-u. Podsumowując, ryczałt od przychodów ewidencjonowanych, czyli ryczałt, może być bardzo atrakcyjny pod warunkiem, że wybierzesz odpowiednio niską stawkę podatku. Żeby to zrobić, najlepiej wystąpić z wnioskiem do GUS-u o potwierdzenie klasyfikacji statystycznej P K W U, następnie wystąpić z wnioskiem o interpretację indywidualną.
Stawka osiem i pół procent jest zdecydowanie bardziej dostępna niż myślisz. Pokazują to ogólnopolskie statystyki publikowane przez Ministerstwo Finansów, więc co? Do roboty, trzymam kciuki za niską stawkę ryczałtu. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam do bezpłatnej konsultacji, jeżeli masz jakieś pytania w zakresie ryczałtu. Zapraszam do obserwowania podcastu, obserwowania mnie na profilu na LinkedInie, na Instagramie, jeżeli chcesz mnie poznać nieco innej prywatnej strony. Ja dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Trzymaj się. Cześć.